Witam. Dzisiaj porównam w cięciu dwie pilarki, które reprezentują tak jakby dwa zupełnie różne światy. Jedną z nich jest nowy Chińczyk, a drugą dwudziestoletnia Husqvarna. Tutaj wiadomo, że każdy uważa Chińczyki za takie no, kiepskie, tandetne, które słabo tną i tak dalej. Wszystko co najgorsze. Natomiast te sprzęty firmowe, zwłaszcza te takie starsze, uznawane są za niezawodne, za super maszyny. Więc dzisiaj sobie porównamy dwa, dwa takie różne urządzenia. W porównaniu wezmą udział N A C C S T sześćdziesiąt jeden pięćdziesiąt A O W oraz Husqvarna dwieście pięćdziesiąt siedem. One mają podobnej wielkości cylindry. Husqvarna ma odrobinę mniejszy, ona ma niecałe pięćdziesiąt siedem centymetrów pojemności cylinder. Natomiast N A C, no tak naprawdę w Chińczykach to nigdy nie wiadomo, ale według producenta on powinien mieć około sześćdziesiąt jeden centymetrów pojemności. Jeśli chodzi o moc, to N A C, producent, producent, a może dystrybutor, nie wiem, deklarują, że moc tego urządzenia to jest trzy i osiem dziesiątych konia. Natomiast Husqvarna, moc deklarowana to jest trzy i siedem dziesiątych konia. Z tym, że to jest bardzo stare urządzenie, także już na pewno nie ma tej mocy, którą powinna mieć. Ale z drugiej strony w Chińczykach też nie wiadomo, jaka tu jest moc, bo, bo często dystrybutorzy przesadzają, trochę naginają rzeczywistość. Także zobaczymy, jak one tną, zobaczymy, która jest lepsza. Są mniej więcej podobnej, powiedzmy, pojemności i mocy. Jeśli chodzi o wagę urządzeń, to zaraz Wam pokażę, jak się różnią. Waga N A C-a w pełni zatankowanego z prowadnicą i łańcuchem to jest siedem kilogramów trzysta siedemdziesiąt dwa gramy. Łańcuch prowadnica trzydzieści osiem centymetrów. Natomiast Husqvarna z takim samym zestawem łańcucha i prowadnicy, też zatankowana do pełna, waga siedem siedemset dziewięćdziesiąt cztery, czyli około czterysta gram więcej. A więc wagą Husqvarna jest cięższa. Mimo że teoretycznie troszkę słabsza, jednak cięższa. Zaraz zobaczymy sobie też obroty maksymalne, jakie te urządzenia uzyskują w tej chwili.
Obie pilarki mają łańcuchy i prowadnice trzydzieści osiem centymetrów długości, trzy ósme podziałka, duże trzy ósme i pełne dłuto. Co prawda to są różne łańcuchy różnych firm. firm. Na, na Naku jest Stihla łańcuch, a na Husqvarnie jest łańcuch Oregona. Ale jeśli chodzi o podziałkę, o specyfikację łańcucha, to są dokładnie te same łańcuchy. Prowadnice też są takie same. Także zobaczmy, jak one pracują. A więc mamy tutaj takie dwie pilarki, które no widzieliście w cięciu, widzieliście ich porównanie. I teraz jakie są moje wnioski? Otóż jeśli chodzi o podobieństwa między nimi, no to powiem Wam, że w cięciu to praktycznie nie widać żadnej różnicy. Nie wiem, jak wyniki wyszły dokładnie, jeśli chodzi o czasy cięcia, ale były na pewno bardzo zbliżone, dlatego że sposób, w jaki one obie tną, jest bardzo, bardzo podobny. Także tak naprawdę, czy bym wziął do cięcia Naka, czy, czy tą Husqvarnę, to powiem Wam, że cięłoby mi się praktycznie tak samo, tak? Ja tutaj nie widzę żadnych dużych różnic, jeśli chodzi o samą wygodę cięcia, czy prędkość cięcia.
Dla mnie one tną bardzo podobnie. Natomiast jakie są różnice między nimi? No Husqvarna jest trochę cięższa, czterysta gram, po, powiedzmy, że około czterystu gram. Jest też trochę szybsza. Tutaj wyszło chyba dwa tysiące obrotów szybciej, jeśli chodzi o te maksymalne obroty. A poza tym, no wiadomo, jest dwadzieścia lat starsza, tak? No tutaj, tutaj też trzeba mieć to na uwadze. Tak dokładnie to ona ma dwadzieścia pięć lat już, podczas gdy N A C jest zupełnie nowy. Także na pewno jakość i trwałość Husqvarny jest dużo lepsza. Nie, nie ma możliwości, żeby N A C tyle wytrzymał i jeszcze do tego, do tego ciął tak dobrze po dwudziestu pięciu latach. Także, no ale z drugiej strony też trzeba przyznać, że cena, no wiadomo, że N A C jest dużo tańszy. Nie kosztował tyle, co, co nowa Husqvarna.
Podsumowując, jeśli chodzi o N A C-a, to muszę przyznać, że robi wrażenie fakt, iż Chińczycy przy tak niskiej cenie urządzenia i w sumie niskiej wadze, tak, bo w porównaniu z Husqvarną on jest sporo lżejszy, jednak z podobnej mo-, z podobnej wielkości cylindra osiągnęli prawie że taką samą moc jak w Husqvarnie. Natomiast jeśli chodzi o Husqvarnę, to tutaj muszę przyznać, że budzi szacunek jakość, z jaką to urządzenie zostało wykonane, bo naprawdę po dwudziestu pięciu latach ona tnie prawie jak nowe maszyny. Także to jest coś, coś naprawdę niesamowitego.
A więc tak wyglądają moje wnioski z tego porównania. Wy natomiast napiszcie, co o tym myślicie w komentarzach. Podzielcie się z innymi, jak według Was to porównanie wypadło, tak? Tyle z mojej strony na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam na inne filmy.